Witam wszystkich serdecznie.
Cześć wszystkim!
Dzisiaj jesteśmy pod Zoo Wrocławskim i spróbujemy, znaczy spróbujemy, odwiedzimy zoo już po zamknięciu, czyli zobaczymy w sumie zoo nocą. Zobaczymy, co tam się dzieje. Nie wiadomo, że zgaszone światła, ale będzie bardzo ciekawie i zobaczymy, jak już jest po zamknięciu.
Mieliśmy okazję zwiedzić zoo nietypowo, bo właśnie w nocy. Zostaliśmy też oprowadzeni właśnie po Afrykarium i widzieliśmy zwierzęta właśnie trochę w nietypowych sceneriach, czyli jak sobie śpią, albo jak się zachowują, kiedy nikt teoretycznie nie powinien ich oglądać. Mieliśmy też okazję być najdłużej w tym tunelu y, słynnym z Afrykarium, w którym y, bardzo dużo ciekawych, y, zresztą co sami zobaczycie i widzicie, zwierząt pływa.
Ogólnie chyba najważniejsze, co powiedzieć, to że tam już na przykład światła, większość świateł, które są w dzień normalnie zapalone, to one były po prostu pogaszone, były tylko takie światła nocne, czyli w sensie światła, które są tam pozostawione dla ochrony, dla reszty, że tak powiem, osób zajmujących się tam, które już są, i po prostu światła są zgaszone, w sensie takie, które są przygaszone, nie wszystkie, bo wiadomo, że jak na przykład szliśmy tam obok hipopotamów, no to one już na przykład już spały, w sensie były ułożone do spania, znaczy już spały w sumie, ale światło było, tylko na przykład taki duży wodospad, który był, zawsze jest tam, to już go nie było na przykład, no bo wiadomo, że jest wyłączony.
Wyłączony.
Większość rzeczy po prostu była przygaszona, takie światła, te, te, taki w sumie wieczór, czyli jak zwiedzający już sobie pójdą i czas tylko i wyłącznie jest dla pracowników, ochrony i nikogo tam tak naprawdę nie ma, no to wtedy właśnie tak właśnie były takie warunki, co zrobiło no naprawdę wrażenie, bo to było jedyne w życiu okazja, żeby po prostu zobaczyć sobie zwierzęta w zoo nocą, po prostu w nocy być w zoo, to jest w ogóle niesamowita sprawa. Co na pewno na wejściu to od razu rzuca się ta dżungla taka, gdzie jest na wodzie.
Tam sobie kaczki na przykład latały, co mnie w ogóle zaskoczyło, że one tak luźno sobie po prostu przelatywały z jednego miejsca do drugiego, więc w sumie kiedy nie ma już zwiedzających, to one się czują tak bardziej pewnie bezpiecznie i swobodniej.
Tak. Na pewno swobodnie.
Jeśli chodzi o na przykład o ryby i cały tunel, to mogliśmy tam zobaczyć przez ten czas, który byliśmy, wszystkie zwierzęta dokładnie, które były opisane na tabliczkach. I na przykład kiedy byliśmy kolejnego dnia, zwiedzając zimą już to całe zoo jakby tak za dnia, no to na przykład będąc w tym tunelu nie byliśmy w stanie zobaczyć wszystkich zwierząt tych, których spędziliśmy wcześniej więcej czasu i mogliśmy sobie pooglądać i znaleźliśmy wszystkie, czy to ogromną płaszczki, czy żółwia. Mieliśmy okazję zobaczyć, czy rekiny, wszystkie gatunki, które tam po prostu się znajdowały, bo normalnie przez, nie wiem, jak się siedzi tam piętnaście minut, czy nawet dwadzieścia minut, to nie jest w stanie się zobaczyć wszystkich zwierząt, które tam e, naprawdę sobie funkcjonują. E, Na pewno fajnym zjawiskiem było to, jak zobaczyć sobie, jak śpią pingwiny po prostu w tych swoich domkach, czy przed domkiem po prostu, e, jak śpią hipopotamy, które po prostu gdzieś tam w rogu sobie ułożone, chociaż mają wejście też do środka jakby schowane, ale spały wszystkie w trójkę przytulone do siebie jakby w jednym rogu, co było dość e, zabawne. E, zwierzęta nocne, takie na przykład jak mrównik, e, nie spały, bo tam jest opcja jakby zobaczenia go, kiedy śpi sobie w swojej norze, a tutaj była opcja, kiedy on po prostu chodził sobie, bo jego naturalna jakby aktywność przypada wtedy na, na noc.
Tak, tak. Wędrował cały czas, tam była właśnie chyba czerwona, o ile dobrze pamiętam, e, włączona lampa i wszystko było super widać i bardzo był ruchliwy wędrownik, cały czas e, sobie maszerował.
Tak.
Tak samo popielice, które również się uaktywniły, e, zaczęły szaleć nocą. Też można było właśnie fajnie poobserwować, gdzie za dnia no już nie było takiej opcji.
Tak samo w wszystkich akwariach ryby zaczęły się, że tak powiem, układać do snu, tam gdzie mają się układać, trochę świateł zostało przygaszonych, tak samo w tych akwariach, gdzie po prostu było tylko i wyłącznie jakby mniej świateł niż tak zazwyczaj jest. Też mieliśmy właśnie porównanie, jak to jest, kiedy gaszą się światła, kiedy nie.
Tak.
Trafiliśmy też na porę kolacji manatów, co było bardzo zabawne i spędziliśmy tam dużo czasu, jak one sobie po prostu zajadały.
Tak.
One są karmione dość często, więc łatwo na to trafić, natomiast było to już, że tak powiem, ostatnie karmienie ich na, w nocy, czyli bo one bardzo często, one dużo jedzą jakby przez ca- cały czas, cały dzień, no a w nocy wiadomo, że śpią, więc już jakby to była ich taka ostateczna kolacja, co było też bardzo fajnym e, po prostu momentem do zobaczenia.
Tak samo na wejściu jest e, miejsce, można tak powiedzieć, wybieg o, dla żółwi. Też nas zaskoczyło to, że całą noc miały włączoną i U V-kę, i grzewczą żarówkę, te właśnie spoty.
Znaczy grzewcza to jeszcze właśnie jest do zrozumienia, że po prostu żeby ich dogrzewać, ale U V, że gdzie w sumie tak naprawdę w nocy no święce nie, słońce nie świeci, to, to ale możliwe, że to jest po prostu tak skonstruowane, że nie mają innej opcji, żeby po prostu wyłączać tylko te dedykowane światła.
No to jeszcze okej, było, żeby temperatura się utrzymywać. I U V. Tak. Może. Albo była jeszcze później wyłączona na jakiś okres czasu, tego, tego w sumie nie wiemy.
Albo było jeszcze później po prostu. No właśnie, możliwe, że w nocy całe gaśnie, chociaż wątpię, bo tam raczej to były światła właśnie takie już nocne.
Tak, tak.
Ogólnie bardzo ciekawe doświadczenie i takie bardzo przyjemne było to na przykład jak się idzie samemu korytarzem i nie ma nikogo i można sobie po prostu przejść do jakiejś części i nie ma tam nikogo, po prostu jesteś ty i te zwierzęta, no i wiadomo, że tam przewodnik, bo nie mogliśmy jakby tak stricte sami chodzić, chociaż w niektórych momentach i tak byliśmy sami, że mogliśmy trochę pochodzić. Na przykład też w dżungli Kongo krokodyle były bardzo aktywne, to znaczy, że po prostu same podpływały do nas, ogólnie one tam sobie jakby zaczęły być aktywne, więc też to było fajne do obserwacji.
Tak.
W ogóle całe Afrykarium robi wrażenie tak po prostu w dzień, a możliwość zobaczenia tego w nocy to już w ogóle robi takie wow, nie? Że fajnie po prostu zobaczyć sobie jak zwierzęta i w ogóle fajnie być w nocy w zoo, to jest takie dziecinne marzenie trochę, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Też oczywiście poza Afrykarium można powiedzieć, że też moglibyśmy pochodzić, ale nie miało to za bardzo sensu, bo po prostu nic nie było widać, było ciemno, jak nie wiem. Więc głównym punktem było Afrykarium, tam mieliśmy spędzić najwięcej czasu i tak właśnie to wyglądało.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nam się podobało bycie w zoo nocą. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.